Dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Słuchajcie, muszę na samym wstępie Was bardzo mocno przeprosić, ponieważ no niestety sezon wirusówek dał mi i mojej najbliższej rodzinie, słuchajcie, mocno w kość. No niestety po tygodniu czasu ciężkich gorączek i różnych innych objawów, które udzielały nam się bardzo intensywnie. Także 2 tygodnie miałam wyciągnięte z życiorysu, dosłownie szpital, ale dobra, żeby nie przedłużając, tak jak obiecałam Wam, dzisiaj wchodzę zupełnie z nowym cyklem, tak zwanym zodiakalnym, tak? No i każdy z Was będzie mógł zobaczyć, co tam dla niego jest pisane, jaka energia do niego przyjdzie właśnie w tym nadchodzącym tygodniu i kolejnych. Także zapraszam Was do czytania. Serdecznie wszystkich tutaj zodiakalnych baranków, kochani, na 28 do 4 grudnia. Moje kochane baranki, więc tak, pewnie się tutaj zastanawiacie, że coś przemija. I w tym tygodniu karty mówią, żeby po prostu się cieszyć z tego. Być może to, co już przemija, słuchajcie, to mówi o tym właśnie ta karta, tutaj jest tą klepsydrą, że jest to czas, który po prostu musi minąć, on się musi wypełnić. A jak już się wypełni, tak, jak już nastąpi przesyp tego piasku, no to klepsydra będzie pusta, tak? Aż do momentu, kiedy odwrócimy ją z powrotem. To może być też wyznacznik, abyś nie popełniał tych samych starych błędów, baranku. Ok? Kolejną rzeczą, kochani, to jest wyznacznik, bo jeśli będziesz popełniał te stare błędy, to od tych wielkich, szczęśliwych zmian to ty będziesz bardzo, bardzo daleko. Więc na ten tydzień, kochane baranki, po prostu nastrajamy się pozytywnie i staramy się uniknąć tych błędów, które po prostu popełnialiście w przeszłości. Słuchajcie, kolejną kartą być może jest to, że musicie wyciągnąć jakieś konkretne nauki w tym tygodniu, tak? Czyli po prostu zrozumieć, jest to jakby karta dopełnienia tego, co przed chwilą mówiłam na temat karty tutaj tej czasu. Słuchajcie, być może także należy troszeczkę być bardziej przezornym w tym tygodniu. Być może oznacza to, że musicie troszeczkę się zastanowić nad tym, czy aby właśnie nie powielać jakiegoś schematu, żeby uniknąć tych błędów, tak?
Mało tego, jeżeli chcecie podpisać jakąś umowę, wydać na coś pieniądze, podpisać kredyt, czy tudzież cokolwiek zobowiązującego, kochani, zastanówcie się dwa razy, tak? Ponieważ mam wrażenie, że ta przezorność, która jest w tobie, tak, ona w tej chwili musi dojść do głosu właśnie w tym tygodniu, tak? Coś jeszcze? Postaraj się jeszcze zbadać terytorium, jeżeli jesteś przed podpisywaniem jakichś umów i tak dalej. Dokładnie, na spokojnie przeanalizuj wszystko od A do Z, tak? A wielkie, szczęśliwe zmiany pojawią się tuż na horyzoncie. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam Was. Serdecznie wszystkie byki zodiakalne, moje kochane byczki, ja też byczek zresztą. Słuchajcie, co tu dla nas? No dla nas przede wszystkim absolutnie nie rozpoczynajcie żadnej inwestycji, żadnych jakichkolwiek nowych kroków, tak? Podejmowania przede wszystkim jakichkolwiek radykalnych decyzji. Słuchajcie, to jest niewłaściwy moment, to nie jest odpowiedni czas dla Was. Bynajmniej na ten tydzień od 28 listopada do 4 grudnia jest to dla Was na chwilę obecną niesprzyjający czas. Dla mnie zresztą też. Słuchajcie, co tu jeszcze, byczki? Ja widzę tutaj kartę jakichś możliwości, które się przed Wami mogą otworzyć w tym tygodniu. I w związku z tym dobrze by było na przykład ocenić tą perspektywę jakiegoś Waszego pomysłu, marzenia, które się przed Wami pojawi. Czyli ten pomysł, który gdzieś tam uderzy Wam do głowy, kochani, uważajcie, żeby to nie była taka woda sodowa, tak? Czyli żeby nie za bardzo się zachłysnąć tym i pomyśleć sobie, kurczę, ale mam fajny pomysł, wow, to będzie, to, super, to się na pewno fajnie, fajnie zorganizuje, to się fajnie zdeklaruje. No nie, kochani, ja bym powiedziała, że to nie jest właściwy moment na podejmowanie tego typu decyzji, tak? Wstrzymajcie się, jeszcze nie ten tydzień. Być może coś jeszcze się musi pojawić, coś musi się wydarzyć, coś jeszcze musi się w jakiś sposób tutaj uaktywnić, urzeczywistnić, abyście mogli podjąć tą decyzję. Ale na ten tydzień wstrzymajcie się, kochani, dobrze? Pozdrawiam serdecznie. Wszystkie bliźnięta, bliźniaczki moje kochane, słuchajcie, ja mam wrażenie, że wy po prostu się nudzicie. Albo się nudzicie, albo czekacie na coś. Ale jesteście tacy wyciszeni, tacy troszeczkę rozmarzeni. Nie wiem, może już czekacie świąt, słuchajcie. Albo macie jakieś plany na święta, na wyjazd może Słuchajcie, nie wiem, tutaj jesteście w każdym razie, macie tutaj kartę błogostanu, kochani. I wręcz nawet bym powiedziała ciszę ze spokojem. Taki wręcz azyl, słuchajcie, sielankę. Dobrze. Ale co jeszcze? Ja bym powiedziała, że tutaj z czymś się pogodziliście i w tym tygodniu być może część z Was po prostu sobie uzmysłowi, że okej, jest teraz tak, a nie inaczej, cieszę się z tego, co mam, czuję się dobrze w tej sytuacji i niech tak zostanie, tak? Co jeszcze? Ja mam wrażenie, że słuchajcie, w przeciągu kilku miesięcy przyjdzie do Was nic innego jak tak zwana, jakby to powiedzieć, słuchajcie, brakuje mi słowa, jeszcze się tutaj posiłkuję fachową literaturą, ale mam wrażenie, że tutaj pojawi się dla Was jakiś pomysł. I to będzie tak, że ten pomysł, on może w tej chwili już zaczął gdzieś kiełkować, tak? Ale potrzebujecie czasu, żeby ten pomysł nabrał jakiejś klarowności, być może tempa. Ale co tu jeszcze jest dla Was? Dla Was na tą chwilę, w tym tygodniu, mówiąc najprościej, po prostu się nie będzie działo nic takiego konkretnego. Być może właśnie Wasze myśli będą gdzieś tutaj snuły się na temat jakichś oczekiwań, na jakąś taką perspektywę, coś, co można ewentualnie by zmienić, wyjść z tego błogostanu na bliźnięta. Inni to by się cieszyli, kurde, mam święty spokój, a wy kombinujecie, co by tu można było jeszcze zrobić. No dobrze. To oczywiście był żart, słuchajcie. Ale do czego zmierzam? To znaczy, że będziecie szukać jakiegoś pomysłu na siebie, pomysłu na życie być może, tak? I w tym tygodniu jest to taki tydzień, bym powiedziała, przejściowy, taki po prostu nostalgiczny, tak? Nic nie będzie się tutaj działo. Mało tego, część z Was może odczuć się troszeczkę samotna w tym wszystkim, tak? Czyli będziecie szukać jakiegoś wyjścia z tej takiej, jak ja to mówię, błogostanu, żeby poczuć jakąś taką adrenalinkę, żeby poczuć, że coś się może dziać. Ale oczywiście, słuchajcie, to jest rozkład ogólny, musicie sobie złapać to, co Wam pasuje. Także kochani, podsumowując, ten tydzień od 28 listopada do 4 grudnia jest dla Was takim czasem trochę rozkminiania, myślenia, zadawania sobie pytań, troszeczkę filozofowania i właśnie takiego pytania, zadawania sobie pytań, zagadnień, co teraz? Co teraz mogę zrobić, co mogę teraz zmienić, gdzie mogę teraz iść, w którą stronę, w jaki sposób na przykład zacząć działać, co zmienić i tak dalej. Pozdrawiam Was serdecznie.
No witam serdecznie teraz wszystkie zodiakalne raczki, moje raczki kochane. Teraz powiem Wam, że ten tydzień będzie troszeczkę takim ustaleniem odpowiedniego balansu. Dosłownie, słuchajcie, tak jak balansuje tutaj ta być może jakaś cyrkowa artystka i tak samo od Was będzie troszeczkę takiego zbalansowania. Być może przepracowujecie się, być może jesteście zbyt bardzo pochłonięci jakimś zadaniem. I tutaj karty mówią do Was, ten tydzień ma być wyporcjowaniem, ma być takim zbalansowaniem Waszych obowiązków i żeby się nie przepracowywać, słuchajcie. A dla tych, którzy na przykład nic nie robią, to jest to wyznacznik, raczki kochane, że trzeba troszeczkę się bardziej wziąć do roboty. Tak, dosłownie. Ale wracając tutaj do aspektu ogólnego. Ja mam też takie wrażenie, że troszeczkę będziecie szukać jakiegoś celu, jakiejś inspiracji w swoim życiu. I w tym tygodniu być może pojawi się jakiś fajny pomysł do zadziałania, do zrealizowania go. Wręcz nawet bym powiedziała do uściślenia jakichś konkretnych czynników, żeby po prostu go wdrożyć w życie. I tutaj karty mówią, jeśli ten pomysł przyjdzie Ci w tym tygodniu, on Ci przyniesie sukces. Więc jeżeli się zastanawiasz i wahasz się, tak, bo to też może być w ten sposób, że się wahacie, czy podjąć jakieś działanie w tym tygodniu, to karty mówią jak najbardziej. To jest Wam pisany sukces. Dobrze, teraz dla tych raczków, którzy, słuchajcie, troszeczkę boją się zbyt bardzo takiego nałożenia na siebie kontroli, tak, albo na przykład, nie wiem, manipulacji z czyjejś strony, to karty mówią spokojnie, nie bój się. W tym tygodniu być może te właśnie twoje rozważania, czy dobrze robisz i wahasz się przed podjęciem decyzji, bo boisz się być wykorzystanym, tak, to karty mówią absolutnie się nie bój, bo to, co do ciebie idzie w tym tygodniu, wieńczy ci sukces, więc spokojnie. Tak jak raczki to mają, słuchajcie, w zwyczaju jeden kroczek do tyłu i 10 kroczków, przepraszam, jeden kroczek do przodu i 10 kroczków do tyłu, prawda? Więc kochani, na spokojnie. Uważam, że ten tydzień sprzyja Wam sukcesu. Pozdrawiam serdecznie. Serdecznie wszystkie lewki i lwice. Kochani, ja mam wrażenie, że Wy tutaj macie jakiś pomysł, który buzuje Wam w głowie. Ale jesteście może przeciążeni pracą i zastanawiacie się nad zmianą tej pracy. Czyli na przykład, okej, robiliście coś do tego czasu i nagle stwierdziliście, że cholera jasna, jestem zmęczona. Tak, zmęczona. Już mam dosyć. Jestem przepracowany, przepracowana, mam takie zmęczenie zawodowe.
Więc kochani, tutaj karta mówi, że to poprawa zdrowia to może świadczyć też i o tym, że ostatnio przechodziliście jakieś na przykład zmęczenie psychiczne, tak? Zmęczenie fizyczne. I tutaj karty mówią, że dziś, to właśnie w tym tygodniu odzyskujecie siłę. Odzyskujecie siłę do kreowania dalej czegoś bardziej, skupienia się na tym, co robicie, a może i przyjdzie Wam fajny pomysł na to, co robić po prostu. Natomiast co jeszcze, moi drodzy? Ten tydzień też może być takim tygodniem dla Was trochę, bym powiedziała, zastanowienia się, w jakim kierunku idzie ta moja praca, tak? W jakim kierunku to moje działanie podąża. I zastanowienie się, czy dobrze, czy mogę coś zmienić, żeby na przyszłość działać bardziej, na przykład optymalnie, tak? Żeby nie przemęczać się. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ten tydzień, reasumując dla Was, moje lewki, jest to tygodniem no troszeczkę regeneracji sił po męczącym ostatnim być może tygodniu, tak? I zastanawianiem się nad tym, co robić. Ok? Dziękuję bardzo, kochani. Takie zodiakalne panny i teraz dla Was, kochani, czytanie na ten tydzień, który już się rozpoczął, co prawda, ale moi drodzy, ja mam wrażenie, że troszeczkę będziecie w tym tygodniu analizować, czy dobrze zrobiłem, dobrze wybrałem. Będziecie tak troszeczkę rozkminiać, słuchajcie. I tutaj karty mówią, że skoro nie jesteś zadowolony z tego kierunku, który wybrałeś, to wybierz nowy. Jeżeli daje ci on jakieś po prostu rozważania, tudzież ciągle jakieś takie snucia na zasadzie, że ojejku, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, to karta, zobaczcie, anielska mówi do Was, wybierzcie nowy kierunek, skoro nie jesteście zadowoleni. Tak. I tutaj, słuchajcie, kolejną kartą, która jest, jakby tak można powiedzieć, na tym pierwszym zasłoniętym planie, tak, to jest to karta, która wręcz mówi do Was dosłownie: przestańcie bujać w obłokach, przestańcie marzyć, panienki, tak? Zacznijcie działać, bo ten nowy kierunek, ten nowy cel być może w tym tygodniu się pojawi. I jeżeli się pojawi, to dobrze skorzystać, bo jest to dla Was szansa, kochani. Tak? Także w tym tygodniu dla tych, którzy się borykają z decyzją, czy dobrze podjęli, czy nie, czy wręcz nawet szukają jakiejś nowej pracy, bo też tak może być, słuchajcie, to pojawi się dla Was nowa perspektywa podjęcia pracy. I tutaj karty mówią, że będzie to dobra perspektywa. Pozdrawiam serdecznie. Serdecznie wszystkie wagi.
Moi kochani, ja mam wrażenie, że wy cały czas czekacie na jakiś nowy początek. Być może w relacji, być może, słuchajcie, w jakimś tutaj innej dziedzinie życia, ale wypatrujecie wręcz tego tutaj nowego początku. I ja mam wrażenie, że ten nowy początek, on jest bardzo blisko, ale być może jeszcze nie zakończyliście, słuchajcie, ze starym. Dosłownie. Gdzieś nie wybalansowaliście tego i przeszłość, jak to się mówi, po prostu jeszcze te niewygodne buty jeszcze między z wami, jeszcze na waszych nogach są. Więc kochani, ten tydzień mówi wprost, nowy początek może przyjść, ale pod warunkiem, że będziesz wypatrywał znaku, który jest koło ciebie, czyli pozbędziesz się starych śmieci i otworzysz się na to, co jest nowe. I w tym tygodniu, słuchajcie, może coś przyjść do was, coś przylezie, słuchajcie, ktoś albo coś. Co jeszcze, moi drodzy? Pozwolicie, że tutaj sobie zerknę szybciutko. No właśnie, moi kochani, to jest też tak dla was tutaj, wy moje kochane wagi, że wy zawsze analizujecie wszystko, prawda? Rozważacie albo w jedną, albo w drugą stronę. Trzeba na szale położyć. I tutaj jest dla was karta, która mówi o tym, że będziecie analizować i ciągle będziecie się bać. W tym tygodniu również nie podejmiecie żadnego kroku, ponieważ się będziecie bali, mówiąc najprościej. No, słuchajcie, rozważcie to. Być może należy już coś zrobić z tym, tak? Bo ciągłe analizowanie do niczego nie prowadzi, kochani, tak? Cały czas będziemy, że tak powiem, wejdziecie na rondo albo wejdziecie w drzwi obrotowe, tak? No gdzie jest to wejście? No gdzie jest? No kręcicie się w kółko, no ale co dalej? Czas powiedzieć stop, tak? Także kochani, ten tydzień dla Was wypatrujecie znaku zmiany. Być może w sobie musicie ten znak i tą zmianę po prostu zauważyć, że to jest właśnie ten moment na skończenie z przeszłością. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkie skorpiony. Moi kochani, no wy to po prostu jak macie karty, to klękajcie narody. No wam się tutaj za przeproszeniem włączyła jakaś chuć. Dosłownie. I ja bym powiedziała, że tak naprawdę, słuchajcie, jesteście sami w swoim sosie, tak? I na dobrą sprawę, kurczę, chcielibyście tej zmiany, no ale no jak to skorpion, tak? Jest mu dobrze, gdzieś tam może boi się jakichś wyzwań i siedzi sobie w tym swoim kokonku i no nie ma zamiaru ruszać się na nowe jakieś zmiany w swoim życiu, słuchajcie. No dobrze, ale powiem jeszcze tak. Jest ktoś koło was, kto was kusi, nęci, męci. I w tym tygodniu, słuchajcie, ta osoba będzie wyjątkowo wam zaprzątać głowę.
Dosłownie. Ale to jest tylko i wyłącznie spowodowane tym, że wy już macie dosyć jakiejś sytuacji, w której aktualnie tkwicie. Zastanawiacie się tak naprawdę, co możecie zmienić, jakie jest wasze przeznaczenie. Szukacie gdzieś jakiejś głębszej analizy. I ten tydzień mówi do was, Skorpionie, zdecyduj. Zdecyduj, w którą stronę chcesz iść. Chcesz albo zmienić coś w swoim życiu, albo nadal tkwić w tej sytuacji, zastanawiając się nad tym, co by było gdyby, tak? Tu jeszcze karta mówi, słuchajcie, karta mówi sama w sobie, chodzi po prostu o pożądanie, słuchajcie, cielesność, fizyczność, tak? Być może część z Was nie jest zadowolona z tej fizyczności, słuchajcie, w Waszym związku. Ale ja mam wrażenie, że tutaj Wy się naprawdę mocno opieracie i w tym tygodniu również będzie opieranie się swoim siłą woli, aby nie zrobić czegoś głupiego. Tylko karta mówi okej, ale czy to jest aby na pewno głupie? Także Skorpionku, na ten tydzień będziesz miał rozważania. Będzie jakaś próba twojej woli, mówiąc najprościej. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkie strzelce, kochani, dla Was na ten tydzień. No powiem Wam, że Wy to chyba jesteście po prostu tacy skupieni na takim czekaniu. I to czekaniu na jakąś wiadomość, być może przyjdzie rozwiązanie, być może, słuchajcie, mówię tu o rozwiązaniu na przykład o porodzie, tak? Być może czekacie na przykład na jakiś przypływ gotówki, słuchajcie, na coś takiego, co na pewno ma spotęgować u Was pozytywny nastrój. I tutaj, słuchajcie, ta karta mówi dosłownie, czekacie, jesteście uzbrojeni w cierpliwość i ten tydzień również czekacie na te wielkie, szczęśliwe zmiany. Kochani, czy w tym tygodniu dostaniecie to, na co czekacie? I ja bym powiedziała, że jeszcze nie. Że jeszcze ten tydzień będzie opiewał na taką jakby właśnie no wytrzymałość. Tak? Także moi kochani, ten tydzień mówi, jeszcze czekasz. Jeżeli coś się ma pojawić, jeżeli coś ma przyjść, jeżeli ewidentnie wiecie o tym, że coś ma do Was przyjść, ale już się nie możecie doczekać, to karty mówią jeszcze nie w tym tygodniu. Ok? Natomiast ci, którzy na nic nie czekają, słuchajcie, to będzie okazja, która mówi o tym, że dobrze by było zmienić w jakiś sposób, coś poświęcić w swoim życiu albo ustalić nowy cel, który spowoduje, że przestaniecie czekać, tak? Być może zmienić koncepcję swojego życia. Właśnie w tym tygodniu, słuchajcie.
Pozdrawiam serdecznie. Witam serdecznie wszystkie koziorożce. Kochani, na ten tydzień ja mam wrażenie, że troszeczkę będziecie musieli się bardziej skupić na takim trochę zatroszczeniu się o innym. Być może w tym tygodniu pojawi się jakiś problem, może chorobowy, może te wirusówki, które mnie też nieszczęsne dopadły. Słuchajcie, no tutaj ewidentnie będzie wymagana od Was po prostu taka opieka, troska, a może i Wy będziecie wymagali, może to Wy się rozchorujecie, słuchajcie, ale ewidentnie tu jest pokazana karta, która mówi, tak, koziorożcu, będzie to Twój czas w tym tygodniu. Co jeszcze, moi kochani? Boicie się też troszeczkę jakby manipulacji. I tutaj karta mówi, że w tym tygodniu może do Was przyjść jakaś wątpliwość. Wątpliwość, która być może będzie podlegała temu, że z czegoś będziecie musieli zrezygnować. No, mówiąc najprościej, rozchorujecie się, tak, pójdziecie na zwolnienie albo wasze dziecko się rozchoruje, też będziecie musieli zrezygnować z pracy i mogą pojawić się jakieś na przykład domysły, że coś manipulujecie, że coś kombinujecie, że jesteście nieszczerzy w tej sytuacji, tak? Druga sprawa, może też się pojawić, że wy jako wy, tak, będziecie chcieli na przykład obiecacie sobie coś, albo na przykład przyjdzie do Was jakaś sytuacja, która będzie wymagała na przykład ofiarowania czegoś, tak? Ofiarowania czegoś na poczet czegoś, tak? Powtórzyłam się, no tak wyszło, słuchajcie. No ale co tu jeszcze? Może być to też, kochani, że karty mówią tak, jeżeli na chwilę obecną próbujesz manipulować kimś, bo w tym tygodniu może przyjść do ciebie też taki jakby trochę samosąd, tak? Więc jeżeli kimkolwiek manipulujesz, to przestań, mówią karty. Przestań, koziorożcu, nie rób tego, ponieważ nie wyjdzie ci to na dobre. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkie wodniki, wodniczki. Kochani, wy to w tym tygodniu to będziecie chyba w swojej energii, słuchajcie, bo tutaj macie wodę. No, coś tu jest na rzeczy, słuchajcie. Dobrze, macie kartę, która mówi o tym, że jesteście gotowi. Jesteście gotowi przede wszystkim na jakieś działanie. A dlaczego? Ponieważ nie jesteście po prostu niezadowoleni z tego, co macie na chwilę obecną. Być może nie idzie Wam w pracy, być może nie jesteście zadowoleni z sytuacji materialnej, sytuacji ogólnie koegzystencjalnej. I tutaj, moje kochane wodniczki, mam wrażenie, że jesteście przygotowani na taki, zresztą w ogóle Wy zawsze jesteście przygotowani, bo to tutaj jest bez dwóch zdań, Wy jesteście zawsze gotowi do działania. I tutaj karty mówią dla Was, ten tydzień kooperuje w działanie. Będziecie szukać nowej pracy, będziecie szukać nad rozwiązaniem, będziecie szukać nad wyjściem z tej sytuacji. Po prostu, mówiąc najprościej. Co jeszcze, moi drodzy? Dla tych, którzy się zastanawiają, kiedy ich zła passa minie, to macie tutaj, słuchajcie, kartę w przeciągu roku. Czyli jeżeli spodziewacie się jakiegoś natychmiastowego przeboju w waszym życiu, to ja bym powiedziała, a to nie dla wszystkich, kochani, tak? Pamiętajcie o tym. To w przeciągu roku. Tak? Dobrze. Kochani, jesteście bardzo kreatywni, więc w związku z tym, moje kochane wodniczki, macie tutaj kartę, która mówi o tym, że chcecie wyjść z tego. Zróbcie sobie burzę mózgów, mówiąc najprościej. Zobaczcie, co na chwilę obecną jest dla Was, sprawia największą przyjemność i rozbudźcie swoją kreatywność. Ta wyobraźnia Wasza to jest klucz do Waszych zmian. I ten właśnie tydzień, który macie przed sobą, będzie tygodniem takiego, no takiej burzy mózgów. Po prostu zrobienia czegoś, czego do tej pory nie robiliście, aby wyjść, mówiąc najprościej, z tej dziury. Ok? I od razu Wam powiem, kochani, że to jest Wasza energia w tym tygodniu. Zobaczcie, karta jest tutaj ewidentnie wodnikowa, więc dobrze by było, słuchajcie, zastanowić się, ponieważ może być to miarodajne i w przeciągu roku może się to skoegzystencjować. Pozdrawiam serdecznie. Serdecznie wszystkie rybki, rybeńki moje. Więc tak, co tu dla Was na ten tydzień? Słuchajcie, no ja mam wrażenie, że być może też tutaj, nie wiem już, który znak tam zodiaku miał, ale kochani, trzeba się będzie zająć sobą, innymi. Być może tutaj chodzi o kwestię zdrowotną, być może chodzi tutaj o kwestię psychiczną, ale jest to tydzień dla Was, który mówi opieka, opiekuj się, tak? Zaopiekuj się sobą, zaopiekuj się innymi. I kochani, jeżeli macie teraz wątpliwości, czy ta wasza sytuacja jest sytuacją, która jest tą sytuacją ostateczną, tak? To karta mówi tutaj dla Was, że istnieje coś lepszego, tak? Czyli nie traćcie wiary, ok? Ale to tylko taka mała podpowiedź. Kochani, natomiast na ten tydzień, co jeszcze? Oprócz tej opieki, słuchajcie, część z Was będzie bardzo zmęczona. Będzie bardzo zmęczona i będzie chciała po prostu, mówiąc, tak, no będzie uciekać od tego marzeniami, myśleć sobie, Boże, kiedy się to skończy, słuchajcie. Kiedy wreszcie będzie ten dobry czas, kiedy wreszcie będę w 100% szczęśliwy, szczęśliwa, kiedy to się wreszcie skończy, tak?
Mówię tutaj, ale to pamiętajcie, że to jest na ten tydzień, tak? To nie przewinie Wam się całe życie przez ten tydzień, tylko po prostu jakiejś sytuacji, która będzie dla Was mocno, mocno deprymująca, tak? Także kochani, na ten tydzień, tak jak tutaj już wspomniałam, jest to czas opieki, troszeczkę właśnie takiego zaangażowania się w kwestie opiekuńczą na siebie, na innych. Być może trzeba będzie się dzieckiem zająć chorym, tak? Albo być może sami będziecie chorzy, no któryś znak już też coś miał takiego podobnego. I kochani, i karta mówiąca o tym, że będziecie po prostu uciekać w marzenie, żeby się to jak najszybciej skończyło. Ale tutaj od razu Wam mówię, że to nie dla wszystkich jest tak. Dla tych, co rezonuje, dla tych, co nie rezonuje, to pamiętajcie, sprawdźcie sobie ascendent, kochani. I ja serdecznie Wam dziękuję za czytanie zodiakalne. Będzie teraz co tydzień. Zapraszam Was bardzo serdecznie, kochani. Oprócz tego pamiętajcie, że nie tylko czytania są na moim kanale, macie też i poradnik do wróżb, takie coś innego. Dodatkowo, kochani, rozkłady prywatne wykonuję podczas rozmowy telefonicznej, niczego nie nagrywam, w związku z tym możecie zadawać pytania bezpośrednio mi podczas właśnie wspomnianej wcześniej rozmowy. Słuchajcie, kontakt znajdziecie pod filmem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę przyjemnego i cudownego tygodnia.